Siemanko widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj pokazuję mapkę na Expa. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. A dzisiaj pokazuję właśnie jedną z, z wielu mapek na Expa. Zostawcie łapkę w górę, żeby was takie kolejne filmy nie ominęły. A my przechodzimy do pokazywania mapki. Mapka wygląda tak, że następująco, znaczy, dobra, nieważne. Pokażę tam w całym środku. Ja mówię od razu, że mapka mi nie będzie pokazywała tyle, ile się dostaje naprawdę, bo ja przedtem już grałem na tej mapce, zebrałem tego expa i już pewnie nie będzie mi dawało tyle, ile miało być, tyle, ile się dostawało. Więc i na tyle mówię, bo się dostawało poza dwadzieścia tysięcy za jedną monetkę, którą się otwierało. Dobra, uruchom. I na sam początek idziemy tutaj, co mamy A F K Exp, a tutaj się nie dostaje niedużo X P chyba, tak? Tak, niedużo. A i przechodzimy do tych ciekawszych, czyli tutaj pokazujemy, jak się biega w kółko i się zbiera tutaj to wszystko. Po prostu klikać i tyle. To też, bo jak mówiłem, że nie dostaje się jakoś mega dużo, znaczy ja nie dostaję. Bo się tu dostawało po tysiąc, dwa tysiące, jak to tak przeszło. Dobra, idziemy po kolejnego. A nie wiem, czy będę go otwierał. On dokładnie jest tam, tam jest safe. Dokładnie. Dobra. Już nie będę tego otwierał, bo nagrywam to późno w nocy. I już muszę chyba nawet kończyć, bo chce mi się strasznie spać. Yy, I no mówię, trzeba zniszczyć te generatory, generator dwa i generator jeden. Wyskoczy potem tutaj coś takiego jak taka osłona i za tą osłoną kryją się takie monetki i za te monetki się dostaje poza nawet dwadzieścia tysięcy expa, szesnaście.
No ja już mówię, nie będę już tego niszczył, bo to długo zajmuje. I no tak jak mówię, to długo zajmuje, a ja już naprawdę muszę iść spać, bo już naprawdę nie wytrzymuję. To byłoby na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnych odcinkach. Siema.